Zamknij na chwilę oczy, weź głęboki oddech i zadaj sobie pytanie, kto naprawdę zarządza moimi pieniędzmi, bo być może to nie ty. Może robią to głosy z dzieciństwa, może stare schematy, które nie mają już nic wspólnego z tym, kim jesteś dzisiaj. Jeśli czujesz, że coś cię blokuje, że mimo starań pieniądze ciągle znikają, to nie chodzi o brak pracy, szczęścia czy zdolności. To może chodzić o program. Program, który działa tak naprawdę z ukrycia, jak cień. Czasem wystarczy kilka prostych pytań, żeby go tak naprawdę zobaczyć. Posłuchaj i bądź przede wszystkim ze sobą szczera lub szczery. Czy trudno ci rozstać się z rzeczami, które są zużyte? Trzymasz plastikowe łyżeczki, stare torebki po herbacie, zasłony sprzed dziesięciu lat. To może być znak, że twoja podświadomość trzyma się braku. Czy wypłata znika w ciągu kilku dni, a potem żyjesz na styk? To nie kwestia kwoty, tylko tego, czy pieniądz ma w tobie przestrzeń, żeby się zatrzymać. Czy masz źródło pasywnego dochodu? Czy pieniądze mogą przychodzić do ciebie nawet wtedy, gdy śpisz? Jeśli nie, czas zbudować nową strukturę. A co z długami? Czy masz kredyty, zaległości, niespłacone kwoty? Nie wstydź się tego, ale spójrz na nie z otwartością, bo świadomość to początek uzdrowienia. I ostatnie, najtrudniejsze, czy kiedyś dostałaś, dostałeś większą sumę i zniknęła tak samo szybko jak każda inna? Jeśli tak, to nie pieniądze są problemem, to relacja z pieniędzmi i to nad nią trzeba się pochylić. Ale to dopiero początek, bo programy finansowe to nie tylko liczby, to przede wszystkim emocje. Czy czujesz niechęć do ludzi zamożnych? Czy myślisz, oni mają łatwo, oni nie wiedzą, co to prawdziwe życie? Czy czujesz się nieswojo w luksusowych miejscach, jakbyś był, była nie na miejscu, jakbyś nie zasługiwał lub nie zasługiwała? Czy twoje ciało napina się w prestiżowych restauracjach, butikach, hotelach? Jeśli tak, to nie przypadek, to znaki. Twoja energia odrzuca to, do czego świadomie próbujesz dążyć.
I tutaj właśnie zaczyna się najgłębsza praca. W moim kursie, kurs przyciągania pieniędzy, uczę Ciebie, jak nie liczyć tylko pieniędzy. Uczymy się je czuć, pracujemy z programami, przekonaniami, energią wartości. Uwalniamy się od lęku, wstydu, przymusu. To nie są puste afirmacje, to transformacja przez ciało, duszę i działanie. Jeśli czujesz, że jesteś gotowa, gotowy powiedzieć stop starym schematom, teraz ja wybieram, to zapraszam Cię do środka. Kurs jest w formie wideo, trwa ponad trzy i pół godziny, do tego są dwa obszerne e-booki, uczysz się w swoim tempie i bardzo serdecznie Ciebie zachęcam. Jest tam też dużo rytuałów, magii i różnych takich bardzo ważnych kwestii, które bardzo łatwo wprowadzić w życie. Pieniądze naprawdę zaczynają po tym kursie przychodzić. Zapraszam Ciebie na stronę internetową w w w kropka lunaris kropka wrocław kropka p l.